Spotykamy się dziś, żeby celebrować Wigilię. Wigilia zawsze kojarzy nam się z oczekiwaniem i radością. I to nie tylko z powodu naszej wiary, ale również z powodu choinki, prezentów, smaków i zapachów stołu wigilijnego. Będziemy sobie składać dzisiaj życzenia świąteczne, ale również noworoczne. A jak noworoczne, to trochę podsumowania starego roku. To był dobry rok dla stowarzyszenia. Dobry, bo udało się pomyślnie zrealizować wszystkie projekty z sukcesem, pani prezes. Oczywiście. I mogły być teraz oklaski. Ale to również nasze inicjatywy i działania w ciągu roku. To Marsz 1 marca. To działalność grupy edukacyjno-historycznej. To artyzm grupy teatralnej. To Bieg Niezłomnych. To sekcja turystyczna. To sekcja sportowa. To są same sukcesy. Zaznaczam, że sekcję sportową ujęłam w sukcesach. To był rok naszej pracy wspólnej. Dzięki temu zżyliśmy się ze sobą bardziej, dzięki wysiłkowi, jaki włożyliśmy w realizację naszych projektów. Jesteśmy wewnętrznie silną grupą, zwartą, ale gotową przyjmować nowych do naszego grona. Chcąc należeć do państwa, z którym inne państwa będą się liczyć, musimy być wewnętrznie silni. Że jeśli chcemy być szanowani, musimy szanować siebie. Szanujmy siebie, bądźmy dumni z polskości, bądźmy dumni z polskiej mowy i polskiej ziemi. Nie kalajmy jej.
Czerpmy naukę z naszych bohaterów. Czerpmy od nich siłę, ale czerpmy siłę również od tego, którego Wigilię Narodzenia dziś będziemy świętować. Za chwilę będziemy dzielić się opłatkiem, łamać chlebem bez kwasu. Więc może jeszcze przepraszam wszystkich, których uraziłam swoimi uwagami, docinkami, nieustannym poprawianiem, pouczaniem. Ale robiłam to z życzliwości. I w imieniu zarządu chciałam przekazać coś, o czym już wiecie, ale chcemy, żeby wybrzmiało to dzisiaj. Wszystkie nasze uwagi, wszystkie nasze zdenerwowania, złości, nieraz krzyki, wynikają z troski o was i o nas. Bo to wy, młodzi, jesteście naszą przyszłością. Obserwujemy was, widzimy wasze działania, widzimy wasze zachowania, widzimy błędy, ale widzimy, jak się zmieniacie, jak zmieniacie priorytety. Jesteście dla nas ważni. Ważne jest dla nas wasze powodzenie, wasze wybory. Wybierajcie dobrze z ogromu otaczającego nas chłamu. Kierujcie się może zasadą kamieni, piasku i żwirów. Jeżeli napełnimy pojemnik piaskiem po brzegi, nie zmieści się tam ani żwir, ani kamień. Ale jeżeli ten sam pojemnik wypełnimy kamieniami, uda się dosypać trochę żwiru i dopełnić piaskiem. Jeżeli będziemy wybierać rzeczy ważne, to wystarczy nam czasu, energii na rzeczy mniejsze i na te miałkie, z których też się składa życie. Życzę Wam wszystkim i wszystkim drogim Wam osobom wesołych świąt, aby Naradzające się Boże Dzieciątko, szukające miejsca wśród ludzi, znalazło je w waszych szeroko otwartych sercach, żeby wypełniło te serca błogosławieństwem, miłością, radością, pokojem. A w nowym roku życzę wam, oprócz zdrowia dla was i dla waszych bliskich, radości i satysfakcji z tego, co robimy w stowarzyszeniu. Żebyśmy mieli świadomość, że to, co robimy, jest dobre i ważne i zaowocuje kiedyś dobrem.
Dzisiaj mamy dla Was prezenty, gdzie ten Mikołaj, związane właśnie z Waszą charakterystyką, z Waszymi osobowościami.
Numery są zupełnie przypadkowe, poza tym, że oczywiście Ilona jest numer 1. Nie no, z numerami jest jeszcze tak, że numer 2 jest Łukasz Wiśniewski, prezes oddziału wielkopolskiego. Ale żeby nie było mu za dobrze, to ja mam numer 1A. A reszta jest zupełnie przypadkowa.
Na koszulka.
Bo przód jest oczywiście firmowy.
No ale to jest najlepsze. Tutaj chyba problemów nie będzie.
Łukasz, pierwsza koszulka w
Jest oddział poznański.
Domknąć te brzuszki.
A tutaj mamy koszulkę z numerem 25.
Nowy nabytek Odry Niemen.
Jest, Paweł?
Tereska jest jedna.
Nie?
Na postać.
Kurde.
Jeszcze nie. Dominika! Ale emocje!
Jest.
No,
No już rundkę honorową Grażynka!
Z numerem 41. No to lecą mamy teraz.
Brawa!
Brawo! 42.
Trzeba napisać siostrę syna.
Kto ma numer 2?
No nie śmiej się tylko.